Witajcie moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prison Architect. Tak sobie postanowiłem, że przydałoby się więcej woźnych zatrudnić, bo tu zobaczcie, jaki to jest syf. Owszem, więźniowie też ma, są przypisani do tych, ale do sprzątania, ale jak widzicie, niezbyt dobrze im to idzie. Możemy spłacić da- dalszą część pożyczki. Dobrze, może uda się... Dobra. Jest to minus dwieście dwadzieścia dziennie. No niestety kryzys nadal ten. Czego tu nikt nie pracuje? A jak widać, sporo więźniów siedzi w tym. Yy, tak. Hmm. No by się przydało, wiecie co zrobić. Yy, widzenia. I biuro dla psychologa. Można chyba więcej psychologów zatrudnić. Yy. Mam przynajmniej taką szczerą nadzieję. Tak, dobra. A brygadzistów można aż ten... Aż pięciu. To podejrzewam, że każdy wymaga swojego osobnego biura. W sumie to... We dwóch przyszli na kibel. A co, to jest za mały pokój? Hmm. Dobra. Hmm, okej. Okay. W każdym razie, co ja miałem mówić? Nie wiem. Skleroza. <laughs> Żartuję, ten. Dobra. Tak, blok więzienny E. Hmm. No, to tak. Czemu te izolatki nie działają? Ej, dyrektor. Z tego co wiadomo, prezydent został zwolniony, bla bla bla, to już był ten event. Dobra, izolatki nie działają, bo nie są zaznaczone. Brawa dla mnie. Yy...
Czemu nie mogę tu zbudować tych posadzki? Hmm. Nie wiem, o co chodzi. Nie ma do tego dostępu, czy co, o co chodzi? Czy o to chodzi, że tu budynku kawałka nie ma? O, tu ten. Hmm. Więźniowie nie są w zbyt dobrej kondycji. Okej. O, jestem na plusie, super. No i więźniowie się znowu biją. To tak ciemno, a bo nie ma tych. Yy... Nie ma świateł. Ciężko się dziwi, żeby było jasno. Dobra, w każdym razie może mam dziewięć tysięcy do, tylko, ale za to mam ten. Okej, dobra, budynek zbudowany. To jeszcze tylko ściana, a podłogę też tu mogę zrobić w sumie. I nie teren, tylko drzwi. Muszę sobie przyciszyć, bo mam strasznie głośno na słuchawkach. I ten. Oj, ale przycinka. Yy. Dobra. Eee, ściany, nie drzwi. No i już, izolatka jest.
Dalej jest ten pełno. No. Dość duże. Yy, to przede wszystkim z bezpieczeństwem. Yy. Ja przecież jest sala gimnastyczna, o co wam chodzi? Macie czas wolny. Yy, praca bądź do celi. Yy. Dobra, przynajmniej to, że jestem na plusie, to jest już chociaż tyle dobrze. Mogę sprzedać udziały. Dobra. Tak. Yy. I spróbuję tym spłacić odsetki. Znaczy nie odsetki, tylko yy, kredyt. Szkoda, że się spłaca po pięćset tych. Okej, dyrektor. Według niektórych strażników nowy prezenter stacji znowu te. Yy, znowu. No. No i widzicie, jak mnie ten. Jak mnie te odsetki, ile mnie kosztowały. Całe więzienie w sumie. sto tysięcy zostało. Dobra, to chyba zrobię po odcinku, między odcinkami. W każdym razie... Yy, w każdym razie... Yy, gdzie znowu zamieszki? A, dobra.
Teraz już mogę trzy zespoły wezwać. Więc elegancko. Jechali już? Halo, gdzie oni są? Okej. O, tamtych jest dwu-, trzech jest rannych. A poza tym już jest spokój, dobra. No i okej. Yy. Jakaś muzyka się włączyła, o dziwo. Yy. Dobra, już ucichła. Przedawkował. Okej, tu do izolatek panowie idą. Dobra. Mają posiłek w tym momencie. Zobaczmy, jak tutaj na drugim bloku. Okej. Zatem co? Przedawkował. Dobra, to wiecie co? Myślę, że jak będzie noc, to się po prostu zrobi przeszukanie. I wiecie co, jak mam tyle kasy... Nie, to na razie to trzeba spłacić po prostu te odsetki. Znaczy nie odsetki, tylko... Ja po prostu chyba cięcie zrobię. No dobra, już kończymy. Ostatni raz. I mamy spłacone. Okej, znowu się więźniowie buntują. Tak, widzicie, tu już mamy tego sporo. Gdzie się buntują?
Przepompownię zniszczyli. Okej. Kolejny bunt spacyfikowany. No dobra. No okej. Mam osiemdziesiąt tysięcy, w sumie jesteśmy... Już nie mamy żadnej pożyczki. W sumie nie możemy na razie wziąć. Ale dobra. Myślę, że w takim razie, przynajmniej na razie, zrobimy tak. Przede wszystkim... Yy, tak, przede wszystkim budynek ceglany. Albo nawet tak, stąd. A pewnie by teraz będą musieli tędy łazić, tu naokoło. To... Mm, zrobię tutaj od razu. Przynajmniej tak tymczasowo, drzwi więzienne. Zwykłe, małe. No nie, znowu. Okej. O, coś mnie znowu nas swędzi, niestety. Okej. To im. Przegrzanie? Ile jest tam? Yy... Nie, gdzie to było? Temperatura trzydzieści stopni. No w sumie tak. Mhm. Dobra. Yy... siedem dni. Gangi. O, to nie jest bossem gangu. A tu co jest? Co tu się dzieje?
No i dobra, i już. A pytanie, czy ja tu patrolu nie mam? No są patrole ustanowione, to nie wiem czemu nie działają. Dobra, podkop. dziewiętnaście śmierci dzisiaj. A, wyszło w trakcie przeszukania celi. Okej. No dobra. O dobra, idą już zasypywać ten podkop. A dobra. Cały czas jest ten. Mm. Cały czas jest ten, jest y, mm, dość ten, y, jakby to powiedzieć, gorąco. Dobra, jakie spanie. Y, tylko pytanie. Dobra. Załóżmy na razie średni rygor. Jak się wyrobią, to damy im też y, wysoki. O nie, zamieszki. Znowu. Ci jeszcze nie przyjechali? Okej.
A. Dobra. Yy, ciągłe bunty w tym więzieniu. Której? Ta, ta jest tak obciążona. Dobra, ale patrzcie, już mam prawie sto tysięcy, dziewięćdziesiąt tysięcy mam, więc jest spoko. No dobra. No nie. Znowu zamieszki. No nie. No co jest? Nie mogę sobie poradzić. Mm. A dobra. Spacyfikowane. Tak. Myślę, że w-, trzeba zrobić... Mm. Trzeba zrobić te. Trzeba zrobić po prostu przeszukanie yy, tego wysokiego rygoru. Dobra. Ostrzony do cel. Albo nie. No dobra. Jakieś przeszukania.
Hmm. Znowu małe cięcie. No dobra, wróciłem po, po kolejnym cięciu. Tak sobie pomyślałem, że przecież po co zobaczyć, jakie mają potrzeby. Bezpieczeństwo. Yy. Wolność. Yy. Przecież... A, dobra. Okej, może jest po prostu dlatego, że jest telewizor źle. Na odwrót. Yy, kolejne śmierci. Dzisiaj przedawkował kolejny. Yy. Praca, czas wolny. Okej. Yy. Dobra, na szczęście mam siedem tysięcy przychodów w tym momencie. <clears throat> Więc to nie jest źle. O właśnie, finanse. Gdzie ja mam biurokrację? Raj podatkowy. Aż pięćdziesiąt tysięcy, ale za to yy, podatek jest mniejszy. Personel jest niezadowolony z warunków. Boże, e, pięćdziesiąt procent podwyżki. Yy. Dobra. O, już na minusie. A wrócimy z takim samym, ile jak było. No, jakie te potrzeby mają niezaspokojone? No, bezpieczeństwo, higiena, żywność, panie. A jeszcze tunel. Dobra, na szczęście nie zdążyli się przekopać do końca.
Znaczy nie zdążyli się wykopać, żeby całkiem ten... Całkiem się... Yy, może im trzeba dać jeszcze więcej tego posiłku. Znaczy dłuższy czas na posiłek na przykład. No nie, no cały czas coś się dzieje. Więcej strażników, więcej patroli. Może zróbmy hmm. Dźwięk jak tej. Jak... Yy, yy, dźwięk jak... Yy, czemu to się nie zbudowało? Wiem, o to chodzi. Że tu drzwi trzeba wstawić. A nie, wróć, nie tu. Yy, drzwi więzienne. Patrz, tu dajmy drzwi. Zobaczymy, czy teraz to yy, się w końcu yy, zadziała, czy nie zadziała dalej. Okej, jest. Yy, okej. Okay. Jest zadowolone, znowu pięćdziesiąt procent. Okej. Okay. Niech im będzie. Dobra. No i teraz umoki wylazły z tego i nie ma kto yy, otworzyć im drzwi. No co tu jest? Nie tak.
No serio, to jest dziwne. No, mama wpadła i w sumie, wiecie co? Czas już najwyższy. Czas już najwyższy. Yy, kon- żeby kończyć już ten odcinek. Bo dajmy te fundamenty tu na priorytet. Może o to chodzi, że tutaj jest to nie, nie ten, nie zaznaczone. Patrzcie, wszedł jednymi drzwiami, wyszedł drugimi. Dobra. To już się zrobiło. Dobra, w końcu. Ale tym, moi drodzy, zajmiemy się już w następnym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego. Zachęcam do łapkowania, napisania komentarzy, do subskrypcji kanału, a także do oglądania kolejnych odcinków, shortsów, live'ów, a także oczywiście do udostępniania ich na social mediach yy, waszych. Yy, dziękuję wam jeszcze raz. Życzę wszystkiego dobrego. Cześć.